U mnie w sumie już poszło, nagrywa się. Kameruje się wszystko.
No. Ja jeszcze sobie to sprawdzę, czy to się kameruje? Chyba tak.
No spoko. Mamy czas, Paveł i Bertbert, spokojnie.
Dobra. To się... Okej, dobra, dźwięk się nie nagrywa, ale dobra, już mikrofon się nagrywa, <laughs> dobra.
<laughs>
A więc chyba u mnie poszło, no, oficjalnie.
Dobra, Paveł, startuj.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Skie oraz Bertbert.
Siema.
I dzisiaj, moi drodzy, planujemy napad.
Dzień dobry.
Napad stulecia, moi drodzy, tak jest.
Stulecia, tak. To będzie ogromny napad z wielką ilością pieniędzy, ponieważ mamy trudne czasy, więc musimy jakoś zaradzić na to.
Także na razie jedziemy z furgonetką, musimy ją stuningować, żeby była wzmocniona, szybsza.
Tak.
O, patrz, jakieś auto tu stoją. Co to jest?
Jakie piękne w ogóle.
Nie wiem, co to za auto, nie wiem, co to za auto,
No nie?
Cudowne auta.
jakieś...
Mi się podobały.
Patrz, czekaj. Proszę to otworzyć.
Pewnie jakiś serio bogatych ludzi, no.
No, na pewno musiało być.
No nie?
Przekonany jestem.
Co, czekaj, gdzie tu jest? Biegi z... O nie!
No wiesz.
O nie!
Nie, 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 Paveł!
O nie! O nie! O nie!
A tego możesz, tego akurat możesz.
Przepraszam! O, dobra, okej.
<laughs>
Pomyliło mi się, wiesz?
Bertbert. Bertbert.
<laughs> Bertbert, właśnie, moi drodzy, Bertbert ty kosmito.
Nie, spokojnie. <laughs>
Wszyscy piszą w komentarzach.
Hashtag Bertbert Kosmita.
Tak jest. Tak jest, wszyscy wiedzą, że Bertbert to kosmita. O nie, muszę $100 zapłacić za naprawę tego pojazdu.
Tak.
Dobrze.
O, jak przykro. Dobrze, trać pieniądze, trać pieniądze.
Słuchajcie. Proszę bardzo, pancerz 100%, 30
<laughs>
No właśnie, nie wiem, czy wszyscy będą wiedzieli, ale ten odcinek jest sponsorowany przez Pawła, bo to on za wszystko płaci.
tysięcy. Mhm. Tak, ja wszystko tutaj płacę, ja tuninguję, ja kupiłem specjalnie tutaj pięknie, tak, oczywiście furgonetkę.
Tak, tak, tak. Paweł sponsoruje, a później jeszcze nam płaci za odcinek, także spoko.
Nareszcie on płaci.
Oczywiście. <laughs> Hamulce rajdowe 7000.
Mamy nagrane wszystko, chciałem powiedzieć.
Silnik 6700, proszę bardzo.
Tanio. Tak tanio? Proszę cię, Paveł.
No nie było droższego, nie było droższego.
Kurde.
Klaksony jakieś może, nie? Też
No oczywiście, muzyczne.
Klakson klauna.
przydałoby się zmienić, żeby wiedzieli, że to my
Tak.
Klakson klauna.
jedziemy po prostu. Muzyczne, tak?
Smutny puzon.
Smutny, nie?
No.
Czy jaki?
Wiesz, najlepsze jest, kiedy kierowca ginie, nie?
A, dobra, to smutny.
<laughs> Dobra, niech będzie, niech będzie.
Wezmę 26 tysięcy za smutny puzon, świetnie.
To wtedy, kiedy Paveł zginie, to będzie ła, ła, ła.
Dobra. Dobra, bierzemy ksenonowe światła, żebyśmy w razie czego na bagnach, jak będziemy jechali, czy coś też, żeby lepiej było widać.
<laughs>
Jak mi się głowa świeci.
Dobra, zestawy neonowe oczywiście też by się przydały, żebyśmy też byli lepiej widoczni na policji.
Tylko kolorowe jakieś ładne.
Ja bym dał
Kolor, właśnie, może niebieskie, nie?
Mogą być, no nie wiem. A jakiś jasny niebieski jakiś kolor?
Czy jakie? Zobaczcie, ja tutaj.
niebieskie, niebieskie będą pasowały.
Tylko jasny niebieski może, co?
Kucykowy róż?
Może być.
<laughs> Róż?
Nie.
Kucyko pasuje, pasuje idealnie.
O, czarne światło, patrz. Najdroższe jest, 10 tysięcy.
To jest czarne światło, to jest przecież jakiś granat, czy co to
No.
Tak, wiem, oczywiście.
jest, nie wiem.
To
Ale to
Granat.
tak?
u niego to jest czarne ogólnie.
No, ale to jest 10 tysięcy, to jest najdroższe światło, jakie można kupić.
To dawaj najdroższe.
Okej, jak robimy napad, to musimy, wiesz, prestiżowo jakoś podjechać, żeby...
No tak, no przecież nas wyśmieją później, tak?
O, patrzcie, jacy bogaci przyjechali, nie?
Zarobić pieniądze, trzeba stracić je.
Tak, dokładnie. Najpierw trzeba stracić, żeby zarobić. Dobra. Napis z tyłu. Tak, żeby...
Nie, to nie może być.
Ale nie, no nie, bo to nikt nie będzie wiedział, kto to jedzie, nie? A tak to od razu będzie wiadomo, że tu ekipa jedzie, nie?
No ale właśnie nie mogą wiedzieć, przecież się ukrywamy.
No jak się ukrywa?
Że idzie Paweł bez pełni.
Nieprawda, nie ukrywamy się.
To my tak będziemy robić napad stulecia w ogóle z twoją tablicą rejestracyjną?
Jak może... No tak, i z
<laughs>
Że oni cię znajdą.
twarzą jeszcze, i z naszymi twarzami, słuchaj, na tym, na pojeździe.
Że oni cię znajdą od razu.
Ale Skie, pamiętaj, to Pawła znajdą, nie nas.
<laughs>
No w sumie tak, no my jesteśmy incognito.
Dobra, taka wersja plażowa.
No właśnie. Nic nie widzę, bo widzę na razie.
My widzimy tył w ogóle teraz cały tylko.
A, dobra. Jak to tył?
No my widzimy tylko
No tył widzimy cały.
Dobra, okej, już, dobra, spoko, spoko, już
tablicę rejestracyjną.
Bo nam się blokuje kamera cały czas.
sekunda.
No.
Dobrze, już. Zawieszenie obniżam.
Maksymalnie?
Tak, skrzynia biegów 8000.
Ale po co obniżać?
Turbo 30 tysięcy.
Dawaj wszystko, stać nas.
Koła, rodzaj kół. Kamera wam się zmieniła przy okazji
Terenowe.
Tak, zmieniła się.
teraz?
Terenowe, tak.
Terenowe, tak? Dobra, terenowe.
Tak, tak.
Ej, fajne te terenowe.
O!
Jakie fajne!
Nawet fajne.
Chromowane muszą być.
Chromowane? Dobrze, chromowane w takim razie.
Te nie. O, te lepsze już ładniejsze.
A nie, czemu?
Duży bieżnik mają.
Ale nie, ja bym wolał wziąć zwykłe, bo on wtedy można robić kolorowe, je, nie?
Aha.
Dobra. Mówcie kiedy stop.
Stop.
To? A czemu?
Nie, dalej. <laughs> Dalej jednak.
To?
O, to, tamto co było. O te, no.
To?
No spoko, niech będą, mogą być.
Dobra, okej. Ale to są fabryczne.
<laughs> To żeś wybrał.
Aha. <laughs>
<laughs> To żeś wybrał
<laughs> O, bez jaj po prostu. Weźmy te, o. Już, żeby nie było.
Dobrze, niech będą, niech będą.
Dobra, kolor kół.
Białe daj.
Patrz, czarny można zrobić na przykład. Nie? Tak fajnie
Nie,
Białe daj.
być.
daj kolorowe jakieś.
Białe może daj.
Białe? Czekaj.
Będzie pod kolor tego, szarka.
Czekaj, a tu chyba nie ma białe. Czekaj, gdzie to jest białe? Nie ma białego.
No musi być śnieżna biel była.
Żółte... Różowe były.
O, śnieżna biel, jest.
O, białe są. No, ładne są, ładne są, mogą być.
Szybciej się wybrudzą, nie?
W ogóle tam jest UFO, kurde, w tle.
Tak, oczywiście.
Na tej
Krwią i tak dalej.
O, taki napis na koła też dajemy, czy nie?
grafice.
Gdzie jest UFO?
Nie, chyba nie. Widzisz Skie tam na tym busie, tam w tle.
Nie? Dobra. Ulepszenia. Kuloodporny z 25 tysięcy, wiadomo.
Nie widzę UFO nigdzie.
No nie, no musisz widzieć.
Też musi być.
To oszukujesz, Bertbert.
Czekaj.
Tam jest UFO, kurde.
Lakierowanie teraz, żebyście widzieli. Widzicie już teraz?
Widzimy falę, tak.
Teraz już nie ma UFO.
Proszę bardzo, patrz. Plaża.
Rekin.
Wersja rekin, tak teraz jest. Rekin biznesu.
W jakim biznesie?
Rekin biznesu, tak.
Tutaj jakiś drwal.
O, drwal!
A co to jest w ogóle?
Drwal musi być.
Taki drwal kosiarz. O, i patrz, nawet z poprzedniego odcinka, zobacz, tam jest taki skuter wodny.
Tak, jest skuter jest. I z tyłu rekin.
No nie? I zobaczcie, od razu samolot.
Słuchaj.
To coś z samolotami trzeba będzie zrobić też chyba.
Tam jest crop duster.
No i jeszcze coś takiego. No ale to nie, ten, nie?
Nie, to dawaj drwala.
Drwala, tak, kosimy.
Drwale to ładniejsze, tak.
Pieniądze są z drewna tak naprawdę robione, więc wiadomo.
<laughs> Chyba
No
Papier też robią z drewna.
twoje.
tak, no papier się robi z drzew, nie wiecie?
Moje są na koncie.
No.
Papier też robią z drewna.
Dobra, czekaj, co my tu jeszcze mamy? Sprzedaj opcję, <laughs> no może niekoniecznie.
Sprzedaj, tak, sprzedaj, ewidentnie.
Tak, fajnie.
Najlepsza opcja.
Szyby, o!
No, tym symbolicznym akcentem możemy skończyć ten odcinek.
Szyby takie przydymione, co nie? Przydałoby się zrobić.
A przecież nas musi być widać w środku.
Limuzynowe takie czy...
Przecież pokazujemy się, tak?
A, no tak, żeby buźka...
W ogóle wybijmy szyby wszystkie najlepiej.
Nie no.
Jesteśmy osobami cywilnymi.
Dobra, zrobię te limuzynowe, one i tak zaraz wybite będą.
No pewnie tak.
Ja to tak czuję. A coś jeszcze? To chyba wszystko, nie?
Tylko teraz, Paweł, tylko teraz jak zmieniłeś na tego drwala, to weź na chwilę kolor tych kół i weź zmień na jakieś czerwone pod koszulkę tego drwala weź.
A no właśnie.
A też może być, no też może być.
No
Bo ja
Też może być.
przecież, czekaj, już właśnie koła, kolor kół.
myślałem, że to jest znak tego czarka.
Takie czerwonawe.
Czekaj. Czerwony, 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 daj mi czerwony!
O, coraz lepiej.
O!
No.
O, to było dobre.
Te będą najlepsze, te będą najlepsze chyba.
To jaśniejsze, no tak, mogą być, no.
No. Cukierkowa czerwień to chyba jest.
Taka, no, soczysta czerwień, tak?
Taka ogólnie spoko.
Koszula drwala, albo jak krew drwala, albo... No. Dobra.
Sprzedałeś?
No to gotowi. Proszę bardzo.
<laughs> Myślałem, że sprzedałeś auto już, wiesz?
Drzwi z tyłu są fajne, takie drewniane się wydają.
<laughs> Ale fajnie wygląda to auto, co wy chcecie?
Ale przecież ja nie powiedziałem, że źle wygląda.
<laughs>
Ekipa w pierdzielu, no.
Tak jest, ekipa właśnie jedzie.
Jedziemy na naszą akcję stulecia, naprawdę, moi drodzy. To będzie akcja stulecia.
Dobra, napad stulecia. Napad stulecia to będzie. Tylko
Ja muszę do...
Ale
poczekajcie, właśnie, zróbmy to jakoś w miarę, poczekaj, sensownie, czyli patrz, teraz robimy tak. Tutaj patrz, od tyłu podjeżdżamy, no nie. Tutaj, patrz, czekaj, tu, tu, tu. I teraz wycofuję się.
No.
Czekaj.
Porysowałeś go, Paweł!
<laughs> No, przepraszam.
jak mogę?
Co z ciebie za kierowca?
Co ty jakąś taką...
Patrz, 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 patrz. Dobra, okej. I teraz wyskakujecie, nie?
Dobra. To co, marchewka, ziemniaki i cebula, nie?
Tak? Dokładnie.
Jedziemy.
Gdzie tu jest wejście? A tu.
Tu jest wejście, tu jest wejście.
<laughs>
Dzień dobry, cześć i czołem. Chciałem zjeść.
Kluski z rosołem. <laughs>
Dawaj marchewkę, ziemniaki i cebulę.
Czekaj.
Dawaj ziemniaki.
Najpierw muszę wyciągnąć jakieś pomidory. Ale to proszę szybciej.
Ja nie wiem, czy to jest dostawa do warzywniaka, czy co.
<laughs> Dawaj, dawaj ziemniaki, mówię.
<laughs>
Szybciej, szybciej, gościu.
Ej, słuchajcie, po prostu. Dobra.
O, kasiurka.
Szybciej, gościu.
Dla mnie kasiurka? Dla mnie, moja! Moja!
Dobra.
No nie,
I strzał do nas!
O nie!
Musiałem go wykończyć.
Weszliście?
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze ja!
Tak, ja jestem, no.
Jestem.
Dobra.
Zdążyłem. Jedź, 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 jedź!
Patrz, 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 gaz, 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 gaz! O nie!
Gościu się chyba nas spodziewał.
Policja, strzelajcie do nich!
Gonią nas!
Rozwalcie ich! O, ale to fajnie wygląda.
Aaaa!
O nie! Radiowóz przed nami!
Tu.
Trzeba, pojedziemy tędy. Muszę ich zgubić jakoś, chyba, czy coś.
Dobrze, dobrze.
Ej, ja mogę kosiarzem strzelać z tyłu?
Zajechali nam drogę.
Mogę kosiarzem strzelać! <laughs> Dawaj, lecimy w nich!
O, pięknie.
Z tymi laserami.
Dobra, pięknie.
Aaaa!
Patrz teraz tutaj, cyk.
Zobacz, co się dzieje w ogóle.
Cyk.
Ej, nie kupiliśmy chleba jeszcze!
A, musimy jechać do kolejnego sklepu po chleb.
Paweł, chleb!
Dobra, Paweł pewnie nie wie.
Dawaj chleb jeszcze trzeba ogarnąć.
Ej, ukradnij ładunek, patrz, jakiś ładunek jedzie.
Właśnie, ładunek jedzie. Dawaj, ukradnijmy ładunek.
Jakiś ładunek, musimy go roztegować.
Tak, łapiemy go.
Dobra. Już w takim razie wbijam się.
No chyba jedzie autostradą.
Czekaj, czy tu jest... Nie wiem, czy tędy chyba nie... Nie, dobra, tędy wjedziemy.
Dawaj, lecimy po ładunek.
Patrz, fuch!
Ja w nich walę.
Ej, policja tu wjechała, dziwne.
Ja tu będę szczylą do nich będę.
Pięknie. Dobra, strzelaj, strzelaj.
No już nie mamy tylnych szyb, dobrze.
No i bardzo dobrze, tylko żebyśmy drzwi mieli w razie czego, żebyśmy mogli się bronić czy coś.
Już nas widać. Jesteśmy osobami publicznymi, nie?
Po co nam szyby, daj spokój.
Tak, no <laughs> no właśnie, trzeba się opalać.
Cieszy mnie, że rozumiesz to, po co mi szyby. O, taki ładny busik.
Dobra.
O, już kierowcy nie ma, kurde.
Jak będę jechał z tobą w aucie, to tym twoim autem, to też ci wybiję szyby. Po co ci szyby?
Ostatnio dobrze się jechało, tak? Tyłek wiozło, tyłek wiozło, wiozło.
No tak, ale były szyby. Ale szyby były.
I ten ładunek się też jest.
Jak się czujesz, że jedziesz z kosmitą?
Znaczy on to lekko świeci ogólnie, wiesz, zmienia kolory cały czas u mnie.
Dobra, spokojnie.
Znaczy nie zmienia kolory, tylko się miga tak po prostu.
Tak właśnie migasz, no, ci zmieniasz kolory. Dawaj, Paweł, ładunek dawaj.
Dlatego osoby z epilepsją mogą mieć kłopot, no.
Czekaj, tędy chyba musimy pojechać.
Tak do góry, do góry, no.
Jezus, jak on szybko jedzie, po prostu, czym on jedzie?
Czym on tam jedzie w ogóle?
I zjeżdżamy na dół.
Właśnie.
No nie wiem, stary, ale ciężko go dogonić po prostu.
Jakąś ciężarówką chyba.
Ej, to jest technikal!
O kurde, wyprzedź go, wyprzedź go.
Nie. O kurde.
Ściągnąłem go. Dobra, załatwiony.
Dobra, mamy to, mamy to.
O nie!
Ej, dobra,
Boże, świnia jedna! No Boże, druga świnia!
O nie, drzwi kolejne!
wy ten, podjedź, wy zostańcie w tym, żebyśmy nie stracili, a ja wezmę tego technikala, poczekajcie.
Tak.
Dobra, spoko.
Dobra, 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 cofam, cofam, cofam.
Leć, Bertbert, osłaniam cię.
Jest? Bierz go!
Przepraszam.
Policja, uwaga, policja tutaj jest!
<laughs> Odzyska ładunek. <laughs> Bertbert nie jest z nami w klubie, więc... <laughs>
O nie, jeszcze zarobił pieniądze na
Aha.
Nie, policja!
tym.
<laughs> Zarobił pieniądze na... Ej, bo ja mam ucieknij policji, dlaczego?
Na moim nieszczęściu zarobił jeszcze.
Dawaj!
Ale jak to dalej żyje Skie, to się liczy, no.
Dobra, spokojnie, czekaj, chyba pojedziemy tędy.
Ale z Pawłem, więc tak bym nie żył.
<laughs> Ej, dobra.
Coś ty powiedział?
Co? Nieprawda.
<laughs> Kto to powiedział?
Dawaj! Patrz, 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 pięknie.
Odzyskaj ładunek. Musimy go załatwić teraz, Paweł, dawaj. Musimy go załatwić.
Ej, ale...
Nie!
Ej, no właśnie, bo to... Czekaj, no co ty? No jak tak można robić?
No musimy go dorwać teraz.
Poczekaj. Nie, spokojnie.
Czekaj, czekaj, ja mu przestrzelę opony, wiesz?
Secure Serve, zarejestruj się jako prezes. Poczekaj. <clears throat> Prezes, zatrudnij partnerów.
Nie, jak oni mnie zauważyli?
G.
Lecę. Jestem. Dawaj, jedźmy po niego.
Ej, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Bertberta? Czy co?
No co nie mogę?
Zaprosić Bertberta nie mogę. Trzeba go rozwalić najpierw.
O nie. To trzeba go rozwalić, nie mamy
Na to wychodzi.
Nie dorwiecie mnie, nie dorwiecie mnie.
wyjścia.
No już nie, nie dorwiemy cię.
O nie.
Ale ja i tak na razie nie wiem, gdzie ja mam w ogóle jechać z tym.
Paweł, oszukałeś mnie. Ej, gonią nas w ogóle.
Spokojnie.
Gonią nas. Tym żółtym.
No wiem, że tak. No co ja poradzę? Nie moja wina.
Ale ten technikal dziwny.
Zamiast pomóc mi, Paweł, to...
Dobra.
Aj, tam Paweł, taka robota z tobą.
Chodź, Bertbert, pomożemy ci.
Nieprawda?
Jasne.
Ja się ostrzelam pierwszy.
<laughs>
Jak tylko zobaczę jakąś smugę lecącą.
Wow!
Wypadek!
Ten co pojechał!
Starek nas rypnął po prostu, nie?
Rozwalił nas.
Z pierwszej osoby w tym technikalu to się nie da jechać po prostu.
No totalnie. Dobra, dobra, spadamy stąd, czekaj.
Dawaj, lecimy po Bertberta. No, prawie ci wyszło. Prawie ci wyszło.
No jak fajnie wyszło, co ty chcesz?
Tylko prawie ci wyszło.
Rany boskie.
Ja bym lepiej prowadził, wiesz? Uwierz mi.
Patrz, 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 patrz. Wypchać się stąd, co wy, jak wy to?
O, strzelają do nas!
No czemu do nas strzelacie? To nie nasze... My nie mamy tego auta, a to Bertbert ma auto.
<chuckles>
Tak, to przecież Bertbert ukradł.
Ale oni... Ja ukradłem?
Ach.
Tak.
Wy mnie podwieźliście pod to.
Tak, Bertbert, ty ukradłeś.
Ja tylko wykończyłem kierowcę i tego drugiego.
<chuckles>
Tak. Jeszcze podwieźliśmy Bertberta pod to. Wracaj tu! Ty normalnie oszuście kłamczuchu jeden.
O nie, kończy mi się ammo, tylko 9000 zostało kul jeszcze.
O nie, on dostarcza.
O nie, Bertbert!
O nie. Po prostu,
<laughs>
Ile zarobiłeś?
no nie.
Ale to nie jest tak, Skie, że zarabiasz pieniądze, to był ładunek po prostu, nie?
Aha.
No, to był ładunek, który później można ten, że tak powiem, wyrzucić. Dobra, Bertbert, podjeżdżamy pod ciebie.
Chyba wiem kto.
Rozwal go.
<laughs>
Czekaj, potrąciliśmy twojego ochroniarza. Chodź, Bertbert, wsiadaj szybko do tyłu.
O nie, rozwalam policjantów, dawaj szybko!
<laughs>
Co?
Skie! Bertbert podszedł do tego drzwi, a ty mu strzeliłeś w głowę.
Ja chciałem tylko
Nie strzelaj, jak Bertbert próbuje wsiąść do auta.
<laughs> Ale ja chciałem strzelać w policjantów, a nie w niego.
Dobra, Bertbert, jedziemy po ciebie, jedziemy po ciebie. Wsiadaj! Nie, Boże! Czekaj! Wsiadaj teraz!
I czemu?
Pakuj się!
Chuj się ty!
Nie, nie. Dobra.
Dobra, drive through!
Drive through.
O nie, zabiłem Bertberta.
Dobra.
Znaczy chciałem w sumie, ale
Chciałem.
Czekaj.
nie tak oficjalnie.
Chciać.
O nie.
Czekaj, co tu się dzieje?
Mamy helikopter!
Gdzieśmy wjechali?
Chyba. Paweł, co ty robisz? <laughs>
No, przepraszam, do Maka chciałem zajechać.
Do Maka wjechał właśnie, do Maka widziałem.
Co ja?
Uuu!
Ale pamiętaj, pamiętaj, Paweł, że to jest chleb.
Ej, ale... Ta furgonetka jest jakaś, nie wiem.
Jakaś dziwna.
Lekka. No, strasznie wszystko ją ten, gniecie.
Ale Paweł, tu jest najbliższy spożywczak. Musimy kupić.
Tak, tak.
Skie, co ty robisz?
Trzeba kupić chleb i olej.
Skie, co ty robisz?
Co ty robisz, Skie? On robił takie...
Czemu?
<laughs> Jakbyś miał jakieś drgawki, stary.
No ja...
Jakby wibrował, stary cały. Dobra, wbijajcie, szybko.
Ale ja... <laughs> Nieprawda.
Go sklep, go sklep, go sklep.
Go sklep, go sklep.
Dobra, czekaj, ja tutaj przygotuję sobie spluwencję. Dobra, mam spluwencję.
Oddawaj kasę!
Dobra, bierz pieniądze, bierz pieniądze.
Aaaa!
Przecież go nie mogę teraz wziąć pieniędzy, bo tam jesteś już. Dobra, biorę forsę.
Nie ciebie, kurwa.
No nie bij mnie! On mnie bije, Paweł!
Wbijajcie, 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 wbijajcie!
Jak ty to zbierasz w ogóle?
Kasę biorę. No właśnie nie wiem.
Skąd ty te pieniądze?
Tylko 200 dolków tylko.
Boże, ja zaraz umrę! Wsiadajcie!
Gdzie ty jesteś?
Szybko!
Jedziemy!
Ej, czemu w ogóle...
Drzwi są urwane. O nie, Paveł!
No nie, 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 jedź!
Nie! <laughs> Dobra, czekaj, muszę coś zjeść, ekwipunek.
<laughs> W najgorszym możliwym miejscu.
Przekąski. Dajcie kartofle.
O nie! Paveł!
Kofle.
Czekaj!
Paveł, Paveł, Paveł!
Czekaj!
Paweł.
Pomocy!
Żryj, żryj, żryj! Żryj!
Pomocy, Paveł!
Dobra! Boże, co z tą policją?
Paveł, jak jeździsz, stary?
Ty tylko, żeby się nażreć, widzę.
Boże, to auto się nie trzyma drogi w ogóle!
Tylko żeby się nażreć.
Tyś wybierał ten pojazd.
No, co z tego?
<laughs>
O, rany.
O nie, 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 zatrzymaj go, Bertbert!
To ślepy zaułek?
Dobra,
Czekaj.
No, zatrzymał się, dobra.
Spokojnie.
O, jest przejazd.
O, jest, jest.
Paveł normalnie no.
Fuch, pięknie! Chodnik, pyk!
Trzeba zdjąć śmigłowiec! Helikopter!
Tak jest.
Ze śmigłowcem
To wiesz co, jak chcesz strzelać z tej grubej broni, to weź siądź z tyłu może, czekaj.
Nie, nie teraz, nie teraz.
To zatrzymaj się. Tak!
Przesiadka!
Teraz! Jestem! No wsiadaj! Ej, no co jest, nie mogę wsiąść!
<laughs> Nie myśl, tylko wsiadaj!
No wsiądź! Jestem, dobra, jestem. Jedź, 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 jedź.
Boże. Ej, patrz, to jest bank! A nie, dobra, olać. Sklepy, warzywniaki są lepsze.
Tak, warzywniaki.
<chuckles>
Potrzebujemy jeszcze masło.
Dokładnie. Masło jeszcze trzeba kupić? Dobrze.
Plum, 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 plum.
Czy to jest twój klub?
Twój też.
Nie, ja mam gdzie indziej.
Helikopter leci za nami.
Ale prujecie, stary. O, kurczę.
Tylko ja strzelam.
Ja też strzelam.
O
Co?
Tylko co jest?
nie, co on robi?
Paveł!
Co ty robisz w ogóle?
Motocyklistę rozwaliłem.
Bo to...
Przepraszam, ale skuter wybuchł pode mną.
<laughs> Co?
No co?
Co ten tu robi w ogóle?
Co to było?
Przebywanie z prezesem.
Dobra.
Przebywanie.
Dobra.
Psychika minus 300.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, będzie dobrze.
Dawaj spożywczaka jeszcze tego.
Ja ogólnie tak, mamy dymy lekkie.
Jakie... O nie! Kopcimy się!
Ale spokojnie, ale jeszcze nie płoniemy, to dobrze.
Ale tylko lekko płyniemy. Znaczy ten kopcimy się.
Patrz, jakie no...
Jezu, jakie w ogóle
<laughs>
Ten jakie
360 to robią.
Jakie drifty, stary.
robi 360.
306. Co ty robisz z karabinem, ej? Skie.
Strzelam.
<laughs> Masz, stary, masz Parkinsona czy co?
<laughs> Nie no, przestrzelam do nich naokoło, do wszystkich.
No, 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 jasne, jasne.
Ja wam pomagam uciec, tak?
Napiszcie, napiszcie.
Ło, co ty, Paveł, znowu robisz?
Bertbert to kosmita, a Skie ma Parkinsona.
A Paveł nie umie jeździć, o.
Tak, totalnie.
No to tak, no to fakt.
<laughs>
Czekaj, muszę sobie zjeść coś.
Moja babcia lepiej jeździ niż ty.
<laughs>
Tak! Na pewno!
Na wózku inwalidzkim, ale jeździ.
No. Czekajcie, patrzcie, patrzcie teraz.
Ile tu jest policji?
Puch! Wbijać tam, szybko! Dobra, leżeć! Policjusy!
Bierz hajsy. Albo ja wezmę.
No dobra.
Pyk!
O nie, kasy mi zabrałeś.
Pyk!
Podzielę się, no.
Pyk, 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 pyk!
Sorry.
Ojejku! Ojejku!
Umierasz?
Niedługo wytrzymam. Możecie szybciej wychodzić stamtąd?
Ja już idę.
Dobra.
<laughs> Bertbert został.
Fajnie.
Co? A! Bertbert! Boże! Myślałem, że on wsiadł.
<laughs> Zostawił go.
A!
Paweł umarł.
No bo ja już zdychałem i mówię, o, wsiadasz?
O, dobra, chyba się tak zakończyła nasza
Wsiadacie? No to na pewno już jesteście, nie?
Ej, nie mogę prowadzić, czemu?
podróż.
Masz zablokowane auto, gnojku!
Co? O nie, czekaj, już!
Znowu zablokowałeś auto!
No Paweł jak zwykle no został zablokowany.
Poczekaj!
Paweł!
Masz klucze, rzucam ci kluczyki!
No nie!
Czekaj!
Paweł, ratuj!
Trzymaj! Masz kluczyki już!
No mam! Znowu zablokowałeś auto!
Boże, dobra, podjedź, podjedź!
Chyba nie zdążę już.
<laughs> Nie wiesz, jak bieg.
Chociaż może jeszcze... On... No, to taka robota z tobą, Paweł.
Ach.
Auto blokuje w ogóle, zakaz prowadzenia wprowadza.
Dobra, biorę auto! Ach. Jadę po ciebie, jadę po ciebie!
No nie we mnie, Skie, no przecież ja stoję.
Sorry, to był przypadek! To był przypadek, naprawdę!
Drugi raz mnie już zastrzelił.
Dawaj się do tyłu!
To był przypadek,
Dobra,
Ta zniewaga krwi wymaga.
Bertbert.
jedziemy po Bertberta, jedziemy po Bertberta.
A ty miałeś, Bertbert, mało życia, pomogłem ci po prostu, wiesz?
Jezus Marian.
Nie, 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 Bertbert, Bertbert, nie!
Nie!
I Paweł jak się wystraszył. Ja tylko żartowałem.
Kurde! Boże!
Rzucił. Rzucił się z auta.
Panowie, ja tylko żartowałem.
Też wyskoczył. Po prostu.
O nie.
No co wy robicie?
<laughs> Biegają w kółko.
No przestań!
Siadaj, Bertbert!
Bertbert, nie tędy, to nie te drzwi!
Te drzwi!
O nie, no Bertbert, stój! Co za gałgan!
Nie, nie strzelaj w Pawła, no.
Nie, poczekaj, nie, nie, nie tak!
No wsiadaj, Paweł!
Ej, co za...
Czemu ja wysiadłem?
Ej, jaki gość.
Patrz, no, patrz!
Wyprosił mnie z auta. <laughs>
<laughs> No wsiadaj! To Skie prowadzi teraz!
No, Bertbert, wsiadaj!
Boże, co tu się dzieje po prostu?
Dobra, jedziemy.
Nie, niezgoda w ekipie.
To <laughs> jest najlepiej zorganizowana ekipa, jaka ma... Prosto idź, idź prosto, tam w lewo. Tam jest taki skok. Dobra.
Skok? Gdzie skok?
No, idź cały czas prosto.
Cały czas prosto, cały czas prosto.
Dokładnie. I tutaj do tego, no tu prosto, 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 prosto.
Cały czas lekko w lewo.
Dobra.
Nie, dobra, nieważne.
No, pytałem się gdzie!
Ja nie mogę, co za gościu, no.
<laughs> Wyżej. Nie, patrzy murek, ale nie hamuje, nie?
Ej, ej.
<laughs> Co za gościu? Nie mogę.
Czy tu jest skok?
No tu jest, tak.
Tak, tam jest skok, no. Dobra, nie, Boże, nie trafię!
Wii! O Jezu!
Nie, nie w to!
O nie! <laughs> O nie!
Coście zrobili?
No prosto wjechał w ten, w beczkę z benzyną, no.
Ale to nie była moja wina, to był przez Bertberta wszystko.
Co? Co? Jak to?
Skie, zabiłeś mnie po raz trzeci.
Skie? Poczekaj, nie strzelaj teraz do mnie, poczekaj!
Nie, Paweł nie, Paweł odejdź ode mnie.
Skie.
Paweł nie. Paweł nie.
Poczekaj, no ale i tak jesteśmy razem w ekipie, stary, nic nie zrobi przecież.
Bertbert, przestań do mnie strzelać!
Co za normalnie.
O, <laughs> jeszcze mnie auto potrąciło.
Gdzie jest Skie? Po prostu chodź, musimy normalnie Skie dopaść.
Co?
Co za gałgan. Normalnie. No twoja wina. Boże, auto!
Najgorzej na świecie.
Paweł umarł.
Umarł.
Dokładnie, najgorzej właśnie, po prostu najgorzej.
Kłótnia w ekipie, tak się rozwiązuje problemy.
Zaraz, zaraz rozwiążemy Skie po prostu.
No, kurde.
Czemu? Dawaj Skie, ja chcę mu normalnie rozsiać ten.
Co rozsiać?
No, zobaczysz.
Co ty? O! RPG!
Nawet dwa.
Nawet dwa.
Dokładnie.
Jacy wy jesteście w ogóle źli ludzie.
I tym symbolicznym akcentem kończymy.
No i oczywiście, ten jak zwykle, nie, ja już mu nigdy nie zaufam po prostu, nie?
Boże, normalnie co za...
Gdzie on jest? O, przeładuj to szybko! No kurde, nie chciałem przeładować tego jeszcze nawet.
No masz. I dobra, i tym symbolicznym akcentem kończymy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos, papa.
Jaki w ogóle bezczel.
Oj!
Oj, pff, znowu oj.
Jeszcze go doprawię, poczekaj, eksplozją. <chuckles>
Gdzie on jest jeszcze? Gdzie on się zrespił? Gdzieś to pewnie daleko znają życie.
Gdzie ty jesteś?
<clears throat> Nie, nie dotykasz mnie teraz!
O, tu jest.
Jak nie dotykać?
Ja muszę włączyć... Nie, bo ja muszę włączyć kolejną rzecz! Będziemy nagrać! Poczekaj!
<laughs>